Kochani, dzisiaj moja sprawa karna na Marszałkowskiej zakończyła się sukcesem. Mam świetnego obrońcę, którego mogę rekomendować jako godnego, słusznego polecenia, bo wyszło, że zarzut przeciwko mnie kierowany od oskarżyciela jest mocno naciągnięty, rozciągnięty, a oskar- oskarżyciel sam chciał mnie oszukać. Tak wyszło dzięki mojemu mecenasowi. Właśnie, ale to już tak poza tym wszystkim, co chciałem wam powiedzieć. Słuchajcie, pytać się mnie, jak zarobiłem pierwsze pieniądze na, na krypto w, w formie różnych wiadomości. To już wam mówię, jak Hex był po zero przecinek zero zero tam ileś, to sobie go ostrożnie kupiłem i zaczekałem, aż urośnie. Przelałem zarobione pieniążki na stablecoina i wszystkie wydałem, wszystkie. I absolutnie nie mam, yy, nie mam żadnych zmartwień, że wydałem bardzo dużo pieniędzy, a przy okazji tego, że wydałem te pieniążki, nauczyłem się zarabiać w krypto. Po prostu zarabiać, właśnie zarabiać. Wiem, kiedy kupić, wiem, kiedy sprzedać, wiem, kiedy, yy, wiem, co kupić i wiem, kiedy może yy, spaść niżej, to wtedy czekam, dokupuję. Jak spada jeszcze niżej, to jeszcze dokupuję. I tak do momentu odbicia. Później czekam, aż urośnie, sprzedaję, albo przelewam na stablecoin jakąś część yy, zysku. No właśnie. A zyski są ogromne, no to nie będę wam mówił. Słuchajcie, jest jeden twórca Kryptokamikaze, który dobrze, bardzo mądrze opowiada o tym, jak to zrobić wszystko od pierwszych kroków, począwszy właśnie na przykładzie chociażby nowego krypto, który jest tokenem edukacyjnym, takim jak właśnie jak Xen Crypto, czyli Zen, tak? Ten, to krypto z X-em. Bardzo, bardzo, yy, bardzo duże nadzieje pokładają ludzie w, w, odnośnie tego tokena i tak będzie, bo to jest podobna, po-, podob-, może być podobna sytuacja, jak była z Hexem. Właśnie też nie wszyscy za przeproszeniem pieprzyli, że Hex, co to za krypto dru-, drukowane drukarką i w ogóle jej, jego właściciel. I co? Było, że do, doszło do pięćdziesięciu centów doszło. Więc jak ktoś zaczynał od zero przecinek zero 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 siedemnaście lub te zero dwa zero po trzech zerach, no to możecie sobie policzyć z pięciuset dolarów, ile ktoś zarobił pieniążków. Właśnie z tysiąca dolarów, z dwóch tysięcy dolarów, to już w ogóle coś nie mówię. A znam takich, co powrzucali, poświęcili cztery bitcoiny w czasach, kiedy bitcoin był za kilkadziesiąt tysięcy dolarów, więc Do dziś są mocno, mocno zarobieni. Więc mogliby sobie, mogliby sobie poprzelewać wszystko na stablecoiny i, i cierpliwie czekać do momentu starości, jak powrzucali na przykład po dwieście tysięcy dolarów. Dziękuję bardzo, miłego wieczoru. Ja zachęcam, jakbym miał teraz środki w banku, to uwierzcie mi, wszystkie bym wypłacił, wrzuciłbym w krypto, które dopiero powstaje, takie jak na przykład Xen, który spadł, no, musiał spaść, bo powstał na, podczas trendu spadkowego, to mo-, moc-, moc-, mocno spadkowego, więc on musiał spaść, tam próbował się podnieść, bo widać na wykresie, ale on się podniesie i wróci do tego poziomu, z którego startował, to jest bardziej niż pewne, więc życzę miłej zabawy i mm, uczcie się nowych rzeczy. Życzę mile spędzanego czasu po-, podczas edukacji. Właśnie. I zachęcam do oglądania Kryptokamikadze. Bardzo mądry chłopak, jeżeli chodzi o jakieś tam rzeczy związane z cyfrową walutą. Pozdrawiam serdecznie. U nas wszystko dobrze. Nadia ma się świetnie. Ja również, jak ona, to i ja. Pozdrawiam.